Chrześcijanie, którzy wierzyli, że świat został stworzony przez złego Boga, a Jezus przyszedł uwolnić duszę. Marcjon, człowiek, który wyrzucił z Biblii cały Stary Testament, bo uważał, że Bóg Izraela nie mógł być ojcem Jezusa. To wtedy Kościół zdał sobie sprawę, że musi ustalić, co naprawdę jest Słowem Bożym, a co nie. Ale kto miał to zrobić? Nie było jednego papieża, który by to ogłosił. Nie było jednego soboru, który by wszystko ustalił od razu. Proces tworzenia kanonu trwał ponad 300 lat i był pełen napięć. W IV wieku biskup Atanazy z Aleksandrii jako pierwszy spisał listę 27 ksiąg Nowego Testamentu, jakie znamy dziś. Ale nawet wtedy wielu duchownych się z nim nie zgadzało. Niektóre kościoły wschodnie do dziś mają inne księgi niż Kościół rzymski. Wybory były też polityczne. Cesarz Konstantyn, który zalegalizował chrześcijaństwo, chciał jedności.